Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu pięciodrzwiowego Mini One'a z dwa tysiące osiemnastego roku. Zapraszam. Wersja One, czyli pod maską, mamy silnik benzynowy o pojemności półtora litra, sto dwa konie mechaniczne, automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na przednią oś. Samochód jest w kolorze pomarańczowym o nazwie Solaris Orange. Wyposażony jest w reflektory w technologii L E D, srebrne aluminiowe felgi w rozmiarze piętnastu cali. Wewnątrz mamy tapicerkę materiałową. Kierownica wielofunkcyjna, skórzana, z tempomatem. Przebieg samochodu to dwadzieścia pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt jeden kilometrów. Klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa. Komputerem pokładowym sterujemy klasycznie przy pomocy pokrętła albo poprzez dotyk. Widok zza kierownicy. I przejdźmy sobie jeszcze do tyłu. Klasycznie mamy tutaj dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix oraz cup holder na napój. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej czterdzieści siedem w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.